Witam, witam, zapraszam dzisiaj do gry, która się nazywa Gotham City Impostors. Zrobimy sobie mały wideo prezentację, jak to wygląda, jak to się gra, co to oferuje. No i tak, lecimy na Black Market. To jest taki sklepik, oczywiście za prawdziwe pieniądze Steama. No, D L C to się nazywa, można powiedzieć, to są D L C. I tak, mamy do wyboru Calling Cards. Calling Cards są takie wizytówki. Za każdym razem, kiedy zabijemy jakiegoś przeciwnika, wyświetla mu się nasza wizytówka. Taką wizytówkę możemy edytować tło, jakieś elementy wpinać, jakieś napisy śmieszne. Nawet nie jestem pewien, czy jakieś dźwięki. Chociaż może to nie ta gra. No jak widać, to są takie różne, no takie troszkę z jajem karty. Lecimy dalej. Um, nie, nie chcę bardzo, nie chce nam się łączyć. Black Market. Aha, dobra, z strzałkami. Consumables. To są takie itemki, które dają nam określoną rzecz dwa razy. Powiedzmy taki premium, taki booster. I można tak, X P Boost Solo, X P Team Boost, czyli solo to dla siebie, tylko team dla całej drużyny. Mega X P, co ja zakupiłem podczas kiedy była promocja na tą grę. Dostałem, kupiłem ją za trzy euro siedemdziesiąt dziewięć centów, co wyszło jakieś piętnaście szesnaście złotych. To nie dużo za taką fajną, no naprawdę, zobaczycie zaraz. W solo dla całej drużyny i jeszcze jest kos-, kostiumowe końcy, które otrzymujemy po każdej rundzie. Za to możemy edytować cały wygląd postaci od peleryny do trampków, no, fryzury różne. I dużo na to D L C jest właśnie tego typu. Maskotki. W wielu, no niektórzy gracze posiadają takie coś. I to jest, no to jest śmieć trochę, no bo to jest, to tylko nam lata. Koło głowy, no na przykład koszt takiej jednej maskotki, tak ja bym kupował, krokodylkę sobie kupił. Um, idziemy, no trzy euro. No prawie tyle, co ja dałem za całą grę, więc no średnio, średnio ten D L C wygląda. E, jeszcze kon... O, i content. Tutaj mamy um, taki piracki, coś. Rodeo Pirate Pack. Zestaw chyba zabiera właśnie całe stroje, pakiety strojów, no i boarding party. To albo to jest tryb, albo to jest jakaś broń. Nie wiem, myślę, wydaje, że tą papugę można mieć jako maskotkę. Jeszcze dalej. Steampunk Pack. To widziałem, nie, nie, niektórzy mieli na... E, niektórzy gracze podczas meczów.
Taki, taka paczka kosztuje pięć euro, także nie mało, chyba że w promocji, no to powinno mniej. No i tak, to wszystkie kontenty. Zróbmy sobie postać, to znaczy ja chyba nie zrobię, bo mam mało końców. I tak, bronie. Możemy mieć jedną podstawową broń, jedną secondary broń, jakiś support item, który jakiś tam perk, zaraz pokażę wam, i gadżet. No to tak, bronie. Można mieć różne bronie, rifles, submachine guny, snajperki, shotguny, jakieś wyrzutnie, to, to są ciekawe rzeczy, na przykład ta proca strzela z takich jakichś balonów z wodą wypełnionych, nie wiem, czymś toksycznym na pewno, ale bardzo, bardzo do, dobry efekt daje to w przeciwników. No i mamy to przez takie kluczyki, no to są właśnie e, podczas gry odblokowujemy takie kluczyki i za te kluczyki możemy właśnie wykupić bronię, ewentualnie dodatki. Tak jak ja na przykład wykupiłem nitro, jakiś mortar. Nie chcę mi się tłumaczyć, co to znaczy. Dobra, lecimy dalej. I tak, death trapy. Jedna z moich ulubionych rzeczy, jeżeli gościu w nią wleci, podskakuje na jednej nodze i bardzo łatwo go trafić i, i zabić. Trap box to jest chyba zbliżeniowa mina. Jeżeli się zbliży do niej ktoś, to no, do pudełeczka to wybucha. Body armor odbija nam wszystkie pociski, stajemy się chyba troszeczkę cięższy, ciężsi. Energy drink roz, po zażyciu daje nam health, regeneruje na maksa. To nie mam pojęcia, co to jest. To jeszcze, to jest zablokowane, to jest chyba do D L C, tak mi się wydaje. Kliknę. Chociaż nie. Możliwe, że no, przeoczyłem to widocznie. No i tak, pipe bomb, bomba, która wybucha, to też nie mam pojęcia. Boomerang, który zaznacza więcej niż dwa cele, znaczy więcej niż jeden cel. I hatchet, siekierka, którą bezpośrednio po kontakcie z ciałem zabija się. Tak samo jak w Call of Duty. Wroteczki, prawda? I dobra, tak, to, było, to były gadżety. I teraz na przykład tak, coś takiego jak skrzydła z plecaczkiem z misiem. To jest bardzo ciekawe. Kiedy podchodzimy do jakiegoś kanału albo spadamy z jakiejś odległości, rozkrzywamy, no rozstawiamy skrzydła i fruniemy. Nawet nie wiem, czy jest taki skill. Parę razy z tego dostałem. No po prostu taka szarża na przeciwnika. I tak, to jest bardzo fajna rzecz, w ogóle w grach powinno być ich więcej. Łuk, Boże, grapple.
Gun. No, hakowy, hakowa broń, coś takiego, że wystrzeliwuje hak ze sznurkiem, no wiadomo, kto ogląda Batmana, wie, o co chodzi. Roller skates jest się o wiele szybszym, ale no to troszkę jak po lodzie się na tym ślizga. Buty na sprężynie, piłki na powietrze, jak się przytrzyma chyba, czy można z dwa razy w powietrzu wskoczyć, coś takiego. Gogle, przez które widzimy w powietrzu, no ale to jest tak jakoś bardziej supportowo, bo nie możemy podczas tego strzelać, tylko namierzamy inni, inni z drużyny naszej gracze widzą przez ściany i mniej więcej kto jest w którym miejscu, takie charakterystyczne podświetlenie się. Ninja Smoke Bomb, nie wiem, co to jest jeszcze. No i jetpack. Ja oczywiście mam zero klucza, już wszystko wydałem. Postać. Postać mamy różne, od typu budowy, aż po parę modeli. Mamy tak, normalna postać, troszkę kobieca postać, troszeczkę bardziej napakowana, grubasek, no i bardzo napakowana postać. Każda z postaci ma parę modeli. Ojej. Body type, face type, bo tu o to mi chodzi. Nie. O to mi chodzi, tak. No i widać na przykład, ja wykupiłem sobie taką panią w okularach. Głosy, możemy edytować głosy.
I'm totally gonna kick some ass. Later. I'm totally gonna kick some ass. I'm totally gonna kick some ass.
Nawet edytować ton, który, wypowiedzi, w których mówi.
I'm totally gonna kick some ass.
Można wysoki, jokerowy,
I'm totally gonna kick.
I'm totally gonna kick some ass.
niski, który nie pasuje na przykład do tej
I'm totally gonna.
My heroism is matched only by my valor.
postaci. No i wszystko się kupuje. Ja mam jeden kluczyk, także potem sobie odblokuję coś.
Cheers, hands, cheers. All hands on deck. Let's scupper those swabs.
To chyba tu wszystko. No i to wiadomo, to są, pierw dostajemy jedną kartę, slot na bronię. No ja już zdobyłem któryś, dwudziesty chyba poziom, nie, nie, nie pamiętam. No, czwar, cztery, już mam cztery karty, myślę, mi się wydaje, że tego będzie o wiele więcej. Bo przydaje się więcej, bo czasem jest taka sprawa, że jak wygląda edycja strojów na przykład i mamy tak, to jest moja postać, którą blokowałem, znaczy blokowałem, sam edytowałem elementy, znaczy kupiłem strój, tak, no dopasowałem za te marne grosze, które odzyska, uzyskałem podczas gry, bo to naprawdę ciężko idzie. Teraz mam czterdzieści siedem, załóżmy. No i załóżmy, tutaj są takie ceny, tak, to jest fajna rzecz, ale no, tego nie kupiłem. Eee, dwieście dwadzieścia końców, taki kapelusz, na przykład tysiąc pięćset, już takie bardziej za, za je fajne rzeczy. Um, takie coś. O, i to są e, właśnie do tych D L C, które trzeba kupić za prawdziwe pieniądze. Steampunkowe bądź pirackie. No i wiadomo, kajpy, czyli e, peleryny.
Aha. Te, te są z D L C. Budki jakieś. Ceny są dosyć podobne. Od czterdziestu do tysiąca pięciuset. Logo nawet jest. Huh. Dobra, no to zagramy sobie jakiś meczyk. Um, play now. W tryby gry jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Boże, sześć trybów gry. Deathmatch, coś tak przejmowanie cap, Capture the Flag w Battlefieldzie. W, w Call of Duty to chyba też. Psychical Warfare. To jest coś takiego jak chyba łapanie flagi typu no, Capture the Flag. Znaczy tak, może inaczej. To jest flaga, która stoi na punkty, które trzeba przejąć, a to jest flaga, którą możemy się poruszać, tak? Ale tego jeszcze nie grałem. Bounty Hunter Challenges. Challenges daje nam jakieś dodatkowe... To solo są, no to, którym można samemu przejść. To jest tutorial chyba, bo poznaję tą scenę z pierwszą z tego. No i to, to zagram sobie ten deathmatch. Nie ma tu takiego czegoś jak wyszukiwanie serwerów. Dopasowuje nas tak samo jak na konsolach w, no, w lobby czy w Call of Duty. Czat głosowy w grze jest, ale mało kto, nie widziałem, żeby ktoś używał. No i trochę o grze, no, no nie wiem, czy ktoś nie wie, może nie wie, że tutaj jest dwa klany samozwańczych bohaterów albo przestępców, Batmani i Jokerzy. No i jak wiadomo, oni siebie nawzajem ubijają. Wyznikiwują siebie nawzajem. <sighs> Leave. Matchmaking jeszcze raz zrobimy. Te same lobby. Hmm. Czekając, mogę wam powiedzieć, jest tu taki ludzik. Dosyć fajnie namalowany. On nam wyświetla nam jakieś takie bodajże informacje, rady czasem. A, no ileś tam dziesięć milionów zostało zabitych w akcji. Na dwudziestym drugim level ja mam dwudziesty pierwszy. Możemy odblokować body type. Fakt. Fakty są w, w wizytówkach. To są takie, no nie wiem, takie budowanie historii, coś typu, nie wiem, było rano, kwiaty wiały, wiatr wiał. Kwiaty pachły, wiatr wiał.
No coś ciężko. Ciężko. Team Deathmatch. Taka godzina? Czy co? O, o, jest więcej. O, o, o. Ekstra. Zaraz będziemy strzelać. Po lewej Batman, po prawej Joker. Jeden zdaje się uciekać przed drugim. O, szybciej, szybciej. Szybciej. Jakbym YouTube'a oglądał. Dobra, to tak, spróbujemy sobie wroteczkami, nie, łukiem. Pokażę wam, jak łuk działa. E, Boże, łuk. E, hook. Hak. Coś, co się dzieje? Nie widzę. O, coś nie, nie tak. No i tutaj widzicie, tutaj ktoś użył gogli, której wam pokazywałem wcześniej. Nie mam zbytnio wymagających przeciwników. Albo to jest zasługa tych gogli. O, tu niedobrze, bo tutaj mamy taką stację, która leczy. Ja bym się do niej zbliżył. Gonimy go. A, znajomość mapy. O kurde. Kamper. Gra nie jest wymagająca, nie wiem, może oni grają w to pro ludzie, coś pro gamerzy, nie ma tego e-sportu, no ale warto się oderwać od takich małych gier, znaczy dużych gier, jak Call of Duty. O, o gościu miał tą właśnie wyrzutnię tego z, z tymi balonami. A, no i pff, zobaczcie, no bardzo użyteczny ten hak jest. Musimy uważać na, jeżeli zlecimy z dużej odległości, no możemy się zabić, prawda? No strzelaj, strzelaj.
Oh my god. O, i to mam fajną broń. Zamrażarka. Znana z... Oj, oj, oj. Oj, oj. Prąd mi pokopał. Patrzcie państwo. E, O, takie paczki znajdziemy na podczas gry. I to są jakieś nagrody. Od jakichś dodatkowych punktów aż po um, jakieś tarcze. O. Zamrażamy gościa? Nie, nie zamroziliśmy. Ale tak, zamrażamy do tego. Gość jest zamrożony. No i to zależy, jaką ma budowę ciała. Jeżeli na taką wiotką, no to wystarczy nie, nie dużo tego. Jeżeli gościu jest jakiś napakowany, no to wiadomo, do końca musimy dojechać i oddać strzał. Kiedy gościu jest zamrożony, podchodzimy do niego, pach z jakiegoś miecza, bodajże E, E. I, i się rozpada na kawałki. Ojej. O, jak szybko wygraliśmy. No, jak widzicie, gra się fajnie. No, mecze są dłuższe niż ten, ten, ten mecz. Powinny być dłuższe, bo to naprawdę, no mało to było krótko. Trzech najlepszych graczy jest pokazywanych w, w alei <laughs> przestępców. <laughs> Była taka tablica z tyłu, jak do zdjęcia. No i na przykład ja z tego meczu dostałem dziesięć końców. To gdzie mi tu tysiąc pięćset brakuje do jednego odblokowania takiego dobrego jakiegoś kasku albo peleryny albo coś. O, to jest mój ten, um, wizytówka. No taką zrobiłem, takie karty dostałem. Tyle, no jeżeli chcecie zobaczyć więcej, ja dam jakieś linki na dole na temat większych, szerszych gameplayów, ale widzicie, jak to się je, jeżeli ktoś chce ze mną pograć. Mój nick na Games for Life, Cherubin przez samo H. O tak, no i tyle, no i dziękuję za uwagę, do zobaczenia następnym razem.
I'm so hurt. Oh.
Keep talking, brave soul. I'm here to. Ah! What the? Ah, what the is this? Ah! <laughs> Damn it!